Ja tu tylko przyszedłem, bo szukam takiego jakby informatyka, kto się zna dobrze na kompach.
Server group assigned.
Zaraz zobaczę, czy jest taki informatyk, bo znam takich czterech, którzy siedzą na tym TS-ie, ale oni są bardziej pod wieczorem. Wieczór bardziej.
Aha. Witam.
Siema.
No.
Znacie się coś na komputerach? Halo.
No ja.
Co?
O to chodzi.
No, znacie się coś na komputerach?
No.
Coś.
A wiecie, jak podłączyć do gniazdka komputer?
Jak to do gniazdka? Zasilacz? Laptop?
No.
No to chyba...
Taki chiński jest jakiś wtyk i ja go nie mogę podłączyć. Może znacie jakąś przedłużkę czy coś?
No co? No, ale...
Na Allegro.
No ma trzy bolce.
Zaś...
I jedną dziurkę.
Ha. A gniazdko ile ma dziurek?
No moje ma dwa.
No, a ładowarka 3, tak?
Tak.
A
Oj kurde. Przejściówka z angielskiego to nie jest to?
Zobacz, czy ten, bo ja kiedyś miałem taką ładowarkę.
Musisz może rozkręcić tą ładowarkę tam, jak jest ta końcówka. Bo ja tak miałem w niszczarce. Ja to rozkręciłem i tam było jakby polskie wejście w tym.
Aha. No dobra, to tak zrobię. Dzięki wam.
No spoko.
Witam, już jestem. Ktoś się z was zna na rurach PCV?
Nie.
Kurde, bo mi przecieka.
Nie. To niedobrze.
No, nie, może wiecie coś na ten temat.
Nie wiem, co to jest, tak szczerze.
No rura PCV, taka z plastiku okrągła.
Nie, nie wiem.
Tam woda leci. Nie wiecie, naprawdę?
No nie.
Kurde, bo ja myślałem, że ktoś mi pomoże. Nic, dobra, szukam dalej. Dzięki. Witam.
No, siema.
Siema.
Znacie się może coś na rurach PCV?
<laughs> Nie bardzo.
Kurde, bo mi przecieka woda i... No nie wiem teraz, gdzie mam pójść, bo wszystko pozamykane.
Jak jest czwartek.
Ale u mnie jest pozamykane. Mieszkam za granicą.
Kurwa, dedam.
Znowu?
Jak kurwa, znowu zabiłem przed chwilą tą Ewelinkę.
To się nie znacie.
Nie.
No nie.
A może wiecie, czym zatamować? Żeby woda nie lała się.
Nie wiem.
A z czego ci się leje?
Z rury.
A jakiej rury?
PCV.
No ale konkretnie jakieś coś w domu?
No tak, tak. Pod zlewem.
Nie masz jakiejś uszczelki?
No nie mam.
Przejebane.
Kurde.
No to nic nie zrobisz.
A taśmą by dało radę?
Izolacyjnie.
Nie. Nie, nie dałoby ci rady.
No może spróbować przecież.
Aha.
Spróbować może. Ale nie sądzę, że ci trzyma. Ale dobra.
No żeby ten jeden chociaż dzień przeczekać.
No co, jeden dzień może wytrzyma. Ej, skocz ster na topa.
Dobra, dzięki.
Nie masz co?
Channel switched.
Witam.
Halo? No, witam.
Znacie się może coś na sprężonym powietrzu do czyszczenia komputera?
A o co chodzi?
Nie.
Bo sobie psiknąłem, co nie, na kartę graficzną w komputerze.
I zrobił się osad z gazu? Może tam takiego plama, tak? Czy...
Nie, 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 to jest taki, jakby ci to wytłumaczyć, sprężone powietrze.
No wiem, wiem, ale to, czyli że co ci się stało?
No z kurzu, żeby oczyścić kartę graficzną.
<clears throat> No to jeszcze trochę przetrzyj ściereczką.
No i wziąłem, psiknąłem, no i mi zeżarło kartę graficzną.
Jak ci zeżarło?
No zeżarło mi, nie wiem, czy to było akurat to, co kupiłem, czy coś innego. Piszę tam sprężone powietrze, łatwopalne.
Przecież, no to jeśli psikałeś przy włączonym komputerze, to pozdro.
Przy wyłączonym.
No to jak mogła ci zeżreć kartę?
No nie wiem, sam nawet nie wiem, dlatego się pytam.
A jednak mogło.
<laughs> To ja też nie wiem, bo nigdy się nie spotkałem z przypadkiem, żeby komuś zażarło sprężone powietrze kartę graficzną, ale...
Może podróba.
Nie wiem, ale raczej sprężone powietrze nie ma żadnych takich...
No właśnie dziwi mnie to, bo to nie ma żadnych chemikaliów takich, co mogłoby tam...
Czekaj. To po prostu gaz, tylko że jest sprężone powietrze zeżarło. Napisz na samosi.
Nie no, dziwna sytuacja, powiem ci szczerze.
Nie.
No tam piszę łatwopalne, nie wiem, właśnie dlatego się pytam.
Znaczy wiesz, łatwopalne, ale to, kurczę, musiałoby nastąpić samozapłon, coś takiego by musiało nastąpić.
No to jeśli na przykład, nie wiem... Nie, na przykład jeśli zrobisz miotacz ognia, to wtedy to jest łatwopalne, ale nie, że psikasz na kartę graficzną i się ci komputer spala.
No ale wiesz, to zależy, bo to też mogło być temperatura po prostu... Wiem, wata z klejem potrafi się samozapłon w 40 stopniach, nie?
Nie, raczej, ale psika... Nie, wata ma 400 stopni.
Nie.
Co zapłon.
Z klejem powstaje taki... takie coś dziwnego.
Mieliście to na fizyce, czy...
Nie, ja to tak po prostu czasami oglądam śmiesznych ludzi.
Aha, czyli mogę pozwać o reklamację, żeby mi oddali pieniądze, coś tam, coś tam, tak?
Tajfun? No.
Wiesz co, no nie wiem jak to dokładnie wygląda, ale najpierw to bym napisał do nich.
Aha, no dobra.
No, także...
Że chyba nie...
Nie wiem, poszukaj może w internecie ktoś miał podobny przypadek.
Nie, przez chwilę patrzyłem, to nikogo takiego nie ma. Nie wiem, to...
Aha, czyli jestem jako pierwszy.
No widocznie.
Dobra, dzięki.
Ale jesteś pewien, że to od tego?
No tak, no bo tylko... No tym psikałem.
Jaka karta graficzna?
GeForce.
Jaka?
No jaki model? Bo GeForce'a to ja mam w...
800, 8500 GT.
No to... No to nie wiem, no raczej sprężone powietrze nie ma różnicy na kartce graficzną i na jakim modelu, ale to i tak trochę dziwne, że ci to żarło. A przyślij zdjęcie, przyślij, wrzuć na, nie wiem, na Imgura i prześlij w linku.
No teraz nie mam aparatu, żeby zrobić.
Na telefon.
No telefon to jest taki gówno.
Jaki?
Dobra, Marcinie, zajmuj się, gramy.
Dobra, to i tam pozwę jak coś o...
Znaczy napisz najpierw do nich, że nastąpiła w ogóle taka sytuacja i że ten, nie?
Aha, no dobra, no dzięki wam.
No to trzymaj się i powodzenia.
No dzięki.